Cześć, Dominik jestem.
Cześć, Michał jestem.
No, będziemy wam aktualnie pokazywać rozgrywkę jak gramy w GTA na multiplayerze serwer truckowym. Może coś powiesz?
No, dobra, to jedziemy. Jedziemy teraz w kierunku Tartaka, który jest na gdzieś tam w zadupiu.
No nie, ale może pojedziemy do Ikea, żeby załadować się.
A no dobra, najpierw się trzeba załadować, no właśnie.
No to ciśniemy.
Dobra, jedziemy, światła włączone.
Czekaj, ja nie wiem, czy mam włączone. Ja mam odpalone.
Tylko w naczepie nie widzę, kurczę, naczepie nie widzę, kurczę, świateł u siebie.
Proszę? No a powiem ci, że nie wiem, jakiś może bóg?
O, no już mam.
Bo ja też nie widzę. Jakiś bóg musi być chyba.
Już mam. Musisz włączyć parę razy i już będziesz miał.
A mi to nie przeszkadza. Najważniejsze, żeby były z przodu, żeby policja nic nie gadała.
No, nie ostatni policjant upomni.
Zobacz ile policji na serwerze jest. Raz... No trzech, jak dobrze policzyłem.
Musimy się trochę pilnować.
No, bo znowu mandat... Aj, prawie uderzyłem. Już lusterka nie mam, bo patrzyłem na ten, ile policji jest.
Jakbym ciebie nie znał.
No trochę już mnie znasz. No to może powiemy im, co planujemy tam zrobić, czy nie. Czy to będzie niespodzianka? Co będziemy planować, co planujemy nagrywać?
Lepiej nie mówić, bo to tam zaraz ktoś nie lubi, to przestanie oglądać, a tak to ktoś to zobaczy.
Aha. No dobra, ale na 100% będziemy nagrywać, jak gramy na serwerze truckowym. Potem planujemy złożyć podanie o do frakcji policji, drogówki lub...
No, tym bym się zastanowił.
No właśnie, będziemy się zastanawiać, ale...
Mamy trochę za mało skora jeszcze.
Jeszcze troszkę mamy mało, ale damy radę. Aktualnie zaczynamy dopiero rozgrzewkę na serwerach trackerskich. No, ale sami widzicie, że kolega ma chyba nawet mało kasiory.
Znaczy no, kasę nie widać, bo wyłączyłem. Czata wyłączyłem, żeby tu nie klnęli, bo...
Aha. Aha, no to... A przepraszam was za mój kaszelek, bo trochę przeziębiony jestem.
Ach, znasz mnie. Sony. <laughs>
No a co? Nejmy muszą być perfekt.
Do Ikei teraz, tak?
Czekaj, czekaj, hamuj.
Jeju.
Czekaj, nie wiem w którą stronę. Dawaj, ciśniemy tędy. No bo jeszcze mapy nie znam tak dokładnie na ty, tam gdzie Ikea jest, czy coś.
No tak, bo każdy sobie ma inaczej.
Czekaj, hamuj!
No, ej!
Czekaj, nie podjeżdżaj do mnie, nie podjeżdżaj do mnie.
Uważaj sobie trochę, co nie?
Nie podjeżdżaj do mnie, ja mapę włączam. Jak tu walnąć? Dobra, jedziemy prosto, ha.
Dobra. No właśnie dobrze się powiedział, bo się tak nagle cofnąłeś. <laughs> Masakra.
<clears throat> Ale będziemy tak planować. Czekaj, tutaj ktoś tam jedzie, znowu nas taranuje jak zawsze, no ja...
No, może się, no tak.
No, w dupę uderzył go.
Nie prawie.
A tobie w przyczepę? No jaki cwel, za przeproszeniem.
Nie, nie uderzyli mi na szczęście, ale...
Sorry, że to słowo uderzyłem, no ale sami widzieliście, że koleś centralnie we mnie wjechał.
No, szczerze mówiąc, same cwele tu grają. Znaczy, no bez przesady, no ale niektórzy to...
No ale tu często się tak spotykamy.
Jakieś dzieci.
Aktualnie kolega nagrywa teraz film. A potem albo ja, albo kolega, jeszcze potem ustalimy.
No, bo akurat na tą chwilę mam trochę lepszy komputer, to niedługo się zmieni.
No właśnie, ja tam dopiero za tydzień, za coś w tym stylu zakupuję nową maszynę. Planujemy coś tam jeszcze, ale to jeszcze zobaczy się.
No, powiem tyle, na pewno Minecraft się pojawi.
Zobaczymy jakie No, zobaczymy jakieś środki mamy na gry, poświęcimy. Tutaj na tym serwerze niestety trzeba tyłem parkować, to jest trochę ciężkie.
No, dobra, to ja też. Tylko mam taki mały problem.
No właśnie, tam może damy im wyjechać.
Znaczy, nie o to chodzi. Nie wiem, ile nagrywam czasu, no i to...
Aha.
Jakiś limit jest przecież, no to...
<laughs> Ja cię kręcę, zapomnieliśmy, czekaj.
Stoper trzeba było ustawić.
Dojedziemy do tartaku i może wyłączymy na razie. Co ty na to?
No możemy wyłączyć, zobaczyć, ile się nagrało.
A potem co, złączysz?
Tak, ja.
No dobra, to my się tutaj załadujemy.
Ojej. Chyba w kogoś wjechałem.
I... No, już jesteśmy po krótkiej przerwie. Dla was to trwało może z sekundę, a dla nas koło 5 minut.
No.
Przepraszam was, trochę plącze mi się język, bo pierwszy raz tak mówię, znaczy nagrywamy.
<laughs>
Ja już byłem autko naprawić, widać, że wszystko nowe, pięknie. Jeszcze po drodze mnie złapała policja, za szybko jechałem, dali mi upomnienie, na szczęście.
Kurde, miałem czata wyłączyć, ale dobra, już wyłączyłem. Taki szczegół.
No dobra. No dobra, to co, jedziemy teraz się rozładować.
No, mnie też policja... No tak, mnie też policja właśnie zatrzymała. Stoję sobie, czekam na niego, na Dominika właśnie i nagle podjeżdża rutynowa kontrola.
No ty...
Co tam masz na paku?
No, mnie też przy okazji złapali, sprawdzali, no to tam mówię, że tam mięso mam, no i było w chłodni tylko można mięso i owoce chyba, wiesz, jak dobrze pamiętam. Jeszcze za mało sora mam punktów do rozwożenia innych rzeczy.
Skoro. <laughs>
Powolutku, powolutku się nabije.
Skosiłeś właśnie latarnię. <laughs>
Nikt tego nie widział.
Tak.
<clears throat> No dobra.
Szczegół.
Przepraszam za kaszelek, ale chyba już mówiłem, że chory jestem. Albo co ty na to, żebym, jak mi się kaszleć chce, to żebym wyłączył mikrofon po prostu?
Jak chcesz.
No nie no, mikrofon po prostu będę wyłączył.
Właściwie to tam...
To teraz prosto. Tutaj za chuda droga jest, nie jadę, bo za chwilę znowu lampę skoszę.
Za chuda droga. <laughs> Chyba za wąska.
No, ja tam jestem szeroki, to potrzebuję szerokie drogi.
No, każdy, kto tirem jedzie, no to właśnie musi mieć szersze drogi, nie? Wiadomo.
Łaj. Dobra, tutaj pojedziemy tenyk.
<laughs>
Gdybyśmy nie nagrywali, to byśmy pojechali na pewno pod prąd.
No, jak to my. <laughs>
No, teraz w lewo. Ciśniemy po 50, po 80 na godzinę, czy tam 100 walimy.
No właśnie, powinniśmy to jechać 50, no bo policja się zawsze tego trzyma.
No ale to... Dobra, jedziemy szybciej. Co ty na to, żeby jechać szybciej, bo wiesz, limit mamy czasowy.
Właśnie, nie ma się co wlec. Już nie wiadomo, ile czasu nagrywamy.
No właśnie, bo najgorzej, że kolega znowu nie włączył tego stopera. Czy chyba włączyłeś?
No właśnie, ten problem jest, że ja nie wiem, czy mam stoper w telefonie, także...
Aha.
<laughs>
No to... Albo ja ściągnę i zainstalujemy. Albo weź...
Znaczy wiem, że ja bym znalazł pewnie w markecie Android, nie?
No właśnie, do marketu pójdziemy chyba.
Ale to, no tak, ale to człowiek zanim pomyśli, to już...
No, skończymy ten film, dojedziemy do tartaku. A jeśli nam czasu nie starczy, to zrobimy film na dwa party. Czekaj, drogówka jedzie.
No też tak możemy, dobrze.
No i to tam resztkę to tam podłączymy potem, czy coś tam.
No, part drugi już.
Może gdzieś tak po jakimś czasie YouTube pozwoli nam na większe filmy wpuszczanie.
No, na razie to początek. Każdy od czegoś musiał zacząć, nie?
No, zawsze tak jest.
Tak mi się właśnie też wydaje.
No, tutaj może pociśniemy trochę tam ze stówkę. No, dokładnie to ja już cisnę 113.
No ja też, tylko że właśnie tutaj jest limit jakiś.
No nie... Są jeszcze szybsze tiry, tylko że po prostu nie chcemy brać, bo z tamtym to za mocno naprawdę się rozbujamy. Bo tamtym jak graliśmy, dostawaliśmy mandaty gdzieś po 5000. A tym byśmy dostali ile? Może z 1000, 1500, to wiecie, różnica jest.
A masz wiatul?
Co to jest?
<laughs> No te, takie na bramki.
A, nie opłaca, przestań, 20 dolców muszę dać za jeden przejazd.
Nie, ja kupiłem, bo ze mną policjant pojechał na stację i potem sprawdził, czy kupiłem, <laughs> także musiałem kupić.
Aha. Nie no, moim zdaniem to się nie opłaca. A nawet widzicie, że mapka jest co jakiś czas zmieniana, jak zauważyliśmy.
No jest, tylko właśnie jedna wada jest taka, że jak jedzie się na przykład koło takich obiektów, to jakieś napisy ID, ID, ID i przez to komputer strasznie laguje.
No. No mi nieraz, no ja mam słabszy po prostu komputer, trochę już lat ma i nieraz jak kiedyś jak graliśmy, to po prostu ile tam, jechaliśmy ze 130 na godzinę tirami tymi szybkimi, no i nie wczytały mi się te ID, no i walłem w te słupki, no i niestety się zabiłem.
Jak się przejeżdża. Pamiętam to. <laughs> Na tym serwerze teraz było też. Ja tak cisnę, ile się da tirem, nie? To chyba 100, 120 czy nawet 130. I obracam się, kolega wpadł do wody z mostu, a ja się obracam, W policję centralnie. Ojojoj było.
No i najlepszy tekst.
<laughs> Wszyscy śmiech.
Oj, oj, oj.
Ojojoj, policję chyba uderzyłem.
Ale ja nie pamiętam, czy coś ci wtedy policja zrobiła. Jakiś mandat czy coś.
Nie, no właśnie nic. On tak jakby nie zauważył, kto go uderzył i pojechał dalej. A ja byłem wtedy czerwony, no bo byłem, wiesz, po wypadku i musiałem czekać na pogotowie.
Aha, aha. No, to jak kolega Michał mówi tutaj, że nas przedtem kolega wpadł do wody.
<laughs> To było dobre.
No to ja na kolegę zatrzymałem się.
No.
Jakiś ktoś mnie w dupę uderzył następnym tirem, a kolega w policję. To było to cały czas teksty leciały.
No i jeszcze ten kumpel, co wpadł do wody, narzeka, że ja go zepchałem.
Oj, oj, oj.
A ja mówię, sam żeś zjechał, ty, a nie.
O, na ciemnym ekranie jechał, to potem teraz gada. No, jak mogliście zauważyliście, może tutaj jest takie tagnograf, czy jakoś tak się nazywa. Jak mamy już 20 minut, to nam daje ostrzeżenie, że i teraz, no.
O. Nie, 15 minut to jest ostrzeżenie, że jesteś zmęczony, a 20 to już, że policja jak cię złapie, to już masz mandat już masz.
O to mi właśnie chodziło, że policja będzie nam dawała już mandaty za to, a jak już mamy 30 minut, to po prostu ekran się robi nam czarny.
No,
Na jakieś pobocze i po prostu odpocząć.
znowu te kreski, te zielone, te czerwone, no to jest chyba głód.
No, to chyba głód jest coś w stylu. Nigdy mi nie zeszło do końca. To, nie wiem.
No ja raz tak dałem grę na pasek, wracam, to czerwone wszystko, czas przeleciał. <laughs>
To właśnie nie wiem, co się dzieje, ale zawsze wolę wydać te $200 i już mam mieć pełne dla bezpieczeństwa. Nie wiem, teraz tak planujemy.
No
Czy jeździmy co odcinek od tartaku do tartaku? Czy miejsca zmieniamy?
nie, trzeba zmieniać, będzie ciekawiej.
No, bo tak nudno jest cały czas. Mniej policji tam będzie jeździło, bo no zazwyczaj mi się pysie nasze, te policja jeździ tą samą drogą. Tartak i Tesco, bo tu praktycznie każdy tak jeździ, bo najwięcej kasy się dostaje. Za taki przejazd ile? 1000 dostajemy?
Nie no, ja tam maksymalnie co dostałem to 788 dolarów. Za właśnie taki przejazd.
No nie no, ja dostaję 900 za każdym razem praktycznie.
A ile ty masz skora?
Chyba 26.
No ja mam 34? 35.
No, ale ja już nie będę mówił, ile mandatów dostałem. Z 5 czy 6.
No, ja sobie wczoraj właśnie, jak już Dominka nie było, włączyłem sobie grę wieczorem, wcisnę chyba ile się da na autostradzie, a tam nagle policja za mną. A gdzie wiatul? A gdzie to? A ile się tu jedzie? A ile to? Ja <laughs> czerwony się zrobiłem od razu. Mówię, panie władzy, to nie dawna gra. Proszę, trochę litości.
No, tak jak ja miałem chyba jeden skora, no i policja mnie złapała. Jakiś ten, <clears throat> jakiś ktoś mnie tam złapał, dał mi od razu minus 20 skora i 5000 za przekroczenie prędkości.
No właśnie, nie wiedziałem, że właśnie skory zabierają.
No i to jest moim zdaniem głupie, bo jak przypuśćmy ktoś dużo skora ma, nagle coś mu się zdarzy, śpieszy się na przykład czy coś, mało czasu ma, a musi szybko dowieść, bo musi na przykład z komputera zejść, to wiesz.
No właśnie, oj. Oj, oj, uderzyłem. Super, ale dobra, jadę dalej.
No. Popularny tekst, ojojoj.
<laughs> Tak, słynny z tego właśnie serwera, bo ostatnio tak zacząłem gadać.
No, o, widzę, że tutaj kolega... Momencik.
Tu będą lagi, mówię wam.
Przepraszam, laga miałem. No ja, co on robi?
Ale ja mówię od razu, będą tu lagi, bo to są te ID. Będzie od razu.
No wiecie, ja mam trochę ten... Starszy komputer to laguje się.
No ale u mnie to samo. Ja mam laptopa chyba co ma grafikę taką średnią i naprawdę ciężko w niektórych momentach.
No.
Kurczę, ale se facet wjechał, ja nie wiem normalnie.
No to... No nie wiem, po prostu... To trochę dziwna droga, bo po prostu można wjechać przodem i potem tyłem tak jak już wyjeżdżać. Za chwilę wam pokażemy.
Tak.
Trąb tam na niego.
Teraz pytanie, ile już nagrywamy?
Nie wiem.
Zobaczymy.
Może... Nie no, następnym razem musisz ten stoper włączyć, bo bez niego się nie da rady.
No, na pewno ci, co już nagrywają, to tak robią, no. Wtedy wiesz.
Za chwilę chyba go staranuję, co ty na to?
Nie no, nie rób dema, nie ma co.
No ale mi... O, jedzie. Już chciałem wjechać w niego.
Nie no, to za talent, ja nie wiem co. No tak, teraz będziesz cofał, no bardzo mądry.
Nie, no ja mu nie dam cofać, chłopie.
Ale dobra, jakoś tam wyjechał.
My czas tu mamy.
Ja mam to gdzieś, niech sobie teraz tam stoi. Jakaś inny wyjazd.
Aj, źle komendę wpisałem.
No i coś do mnie chyba pisało.
2T.
Nie, nie wiem. Mi się wydawało.
Nie no, kończymy już czy co?
Wiesz co, chyba będzie trzeba, bo nie wiadomo ile czasu, a to rozładowywanie tak jest nudne, także.
No właśnie, nic stoi się nic nie robi.
No, nie ma co robić wtedy.
No co, żegnamy się?
No, ja...
No to do zobaczenia do następnego odcinka.
Na razie, no do zobaczenia, na pewno coś jeszcze nagramy.
Będziemy próbować, na pewno.
No, na razie to słabo wychodzi, ale <laughs> damy radę.
No to do zobaczenia.
No, na razie.